Wow. Każdy z nas ma w sobie dwa wilki.
Teraz Netflix w prezencie od Vectry nawet przez rok w pakiecie z internetem i telewizją. Sprawdź!
Jeśli beneficjent programu Czyste Powietrze ma nieefektywne źródło ciepła, musi je wymienić. Może też wykonać szereg dodatkowych inwestycji, na przykład w zakresie instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej, ale przede wszystkim ocieplić swój dom, wymienić okna czy drzwi. Może też kupić i zamontować mikroinstalację fotowoltaiczną czy wentylację mechaniczną z odzyskiem ciepła.
Mamy duże zapotrzebowanie na energię elektryczną. Jesteśmy rodziną pięcioosobową. Rocznie zużywaliśmy około 6000 kW. Głównie pralka, kuchenka indukcyjna, ogrzewanie mieszkania. Dlatego zdecydowaliśmy się na założenie instalacji fotowoltaicznej i w przyszłości rozbudowaniu tej instalacji. Powinniśmy myśleć o ekologii. Jest to duży zastrzyk gotówki dla większości gospodarstw domowych. Całą procedurą, całą ścieżką, całą papierologią przy założeniu tej instalacji fotowoltaicznej zajęła się firma, która instalowała nam tą instalację. Są tam osoby, które się doskonale na tym znają i złożyli za nas wniosek. Uzyskaliśmy dotację w kwocie 5000 zł. Dodatkowo odliczyliśmy sobie tą instalację z podatku. Koszt takiej instalacji to jest kwota 33 tysięcy.
Przed założeniem instalacji fotowoltaicznej roczne rachunki wynosiły prawie 7 tysięcy złotych, obecnie płacimy około 1000 złotych. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że mamy własną elektrownię na dachu.
Weź dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. Szczegóły na stronie czystepowietrze.gov.pl. Czyste powietrze!
W ostatnich latach obserwujemy ocieplenie klimatu. Rozstrzyganie o przyczynach tych zmian i możliwościach ich zahamowania należy pozostawić naukowcom. Jednak w praktycznym wymiarze dotyczącym wielu aspektów życia i gospodarki, w tym leśnej, już teraz konieczne jest podejmowanie efektywnych działań.
W dzisiejszych czasach, w dobie zmian pogody, wahania poziomu wód gruntowych, te lasy są poddane ogromnej presji i niestety często atakowane przez szkodniki. Nadleśnictwo jest zobowiązane do utrzymania trwałości i ciągłości lasów. W związku z tym taką naturalną dla nas reakcją na te występujące zagrożenia jest tak zwana przebudowa lasów. Sosnowe lasy wycinamy po osiągnięciu przez nich wieku rębności, to jest około 100 lat. Na to miejsce sadzimy lasy bukowe, dębowe, które od zawsze powinny tutaj takie być. Niestety dla trwałości lasów ogromnym zagrożeniem jest gradacja szkodników, czyli masowe ich występowanie. I przez ostatnie 30 lat takim zagrożeniem dla trwałości lasów ostrowieckich była gradacja chrabąszcza majowego. Poprzez skuteczne działania moich poprzedników poradziliśmy sobie z tą plagą. Natomiast dzisiaj Determinuje nas to do tego, żeby jak najszybciej te lasy sosnowe, o których już wspomniałem, uprzątnąć i nowe odnowienie, nowe nasadzenia, żeby to były lasy dębowe, bukowe, z mniejszym udziałem lasów. Na tym terenie występuje ogromne bogactwo przyrody, dwa wielkie zbiorniki wodne, które są na terenie Leśnictwa Krynki, czyli Zalew Wióry i Zalew w Brodach Iłżeckich. Wokół tych zbiorników pięknie rosną nam drzewostany jodłowe, do których Państwa serdecznie zapraszam, ale które też nastręczają dużych zagrożeń. W przypadku drzewostanów jodłowych takim zagrożeniem ze względu na ich atrakcyjność jest kradzież tak zwanego stroju. Na terenie powiatu opatowskiego oraz powiatu sandomierskiego te lasy są w niewielkiej ilości. Tam te bogate gleby, które są, one w większości wypadków są zagospodarowane rolniczo, więc gospodarka tam jest dość trudna, wymagająca, natomiast mamy tam przepiękne drzewostany dębowe, grabowe, bukowe. Na tych terenach generalnie próbujemy powstrzymać, ograniczyć naszą działalność leśną, natomiast panowie leśniczowie, moi koledzy, bardzo aktywnie wspierają tam lokalną ludność, sprzedając im drewno, zabezpieczając potrzeby ludności w zakresie opalania i różnego rodzaju zbierania płodów runa leśnego. Nadleśnictwo Ostrowiec Świętokrzyski jest jednym z największych nadleśnictw w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, a także i w Polsce. Rozmiar zadań gospodarczych wynikających z tych przyczyn, o których już mówiłem, determinuje nas do bardzo intensywnej i wytężonej pracy. Ta praca wśród zespołu, którym kieruję, jest bardzo wydajna, efektywna. Jestem dumny, że mogę być nadleśniczym tego nadleśnictwa. Natomiast napotyka duży opór społeczny, jak to często się mówi. Ludzie, szczególnie wokół takiego miasta jak Ostrowiec, 70-tysięcznej aglomeracji, nie rozumieją potrzeby wycinania tych drzewostanów sosnowych w takiej ilości. Próbujemy edukować, próbujemy także poprzez projekt, w którym tu występuję, przekonać Państwa, że my jako leśnicy robimy to dobrze i gwarantują nasze działania, gwarantują zapewnienie ciągłości lasów państwowych, ciągłości lasów i tego bogactwa przyrodniczego wokół Nadleśnictwa Ostrowiec Świętokrzyski, wokół miasta, na terenie nadleśnictwa, a także w całej Polsce.
By przygotować lasy na skutki zmian klimatu, leśnicy sadzą coraz więcej lasów liściastych i gatunków iglastych, ale innych niż sosna czy świerki.
Znajdujemy się na terenie leśnictwa Bałtów na szkółce leśnej. Szkółka leśna jest to takie miejsce, gdzie hodujemy drzewka, zaczynając od nasionka aż po 2-3-letnią sadzonkę, która wychodzi do lasu, aby leśniczowie mogli ją posadzić i odnowić las. Zaczynamy hodowlę drzewek, zaczynamy od pozyskania nasion. Jesień jest to taka pora roku, w której pozyskujemy te nasiona. Pozyskujemy głównie dęby, buki, brzozy, gatunki domieszkowe, takie jak jabłko, grusza, jarzębina, czereśnia ptasia. Natomiast zimową porą pozyskujemy szyszki, szyszki sosnowe, modrzewiowe.
Nadleśnictwo Ostrowiec Świętokrzyski posiada własną bazę nasienną, czyli drzewostany, z których pozyskuje nasiona. Ponieważ tak trudno jest uzyskać i utrzymać młody las powstały naturalnie, leśnicy pomagają sobie, hodując drzewka w bardziej przyjaznych warunkach w tak zwanych szkółkach leśnych. Tam młode pokolenie jest pod troskliwą opieką leśnika, szkółkarza.
Produkcja sadzonek polega na wysiewaniu sadzonek na jesieni. One przezimują w gruncie do wiosny i w okresie majowym zaczynają wschodzić. Drzewa leśne, podobnie jak ludzie, mają swoje choroby. W zależności od gatunku drzewa mają swoje choroby, które musimy profilaktycznie zwalczać. Sadzonki w szkółce również dożywiamy, czyli stosujemy różne nawozy doglebowe, dolistne. W okresie letnim musimy je podlewać, bo ostatnie lata wskazują na to, że jest coraz mniej opadów deszczu na naszym terenie i nie tylko, więc musimy się posiłkować wodą z deszczowni i po prostu w tych dniach takich największej suszy podlewamy, uzupełniamy ten niedobór wody.
Pierwszy etap życia drzewek jest bardzo trudny, gdyż są one bardzo małe i wrażliwe. Rosną powoli. Czyha na nie wiele niebezpieczeństw: przymrozki, susza, chwasty, grzyby, owady czy zwierzyna leśna. To czas prawdziwej walki o byt. Wraz z wiekiem odporność drzewek wzrasta.
Leśnicy nie sadzą w lesie tylko dębów, buków, sosen, modrzewi czy jodeł. Sadzimy też takie gatunki jak jabłonie, grusze, głogi. Sadzimy klony, lipy, jawory. Wszystko to robimy po to, by cały świat zwierząt mógł się również rozwijać. Na takich gatunkach żerują i owady zapylające, dzikie zapylacze, pszczoły. Wielu leśników jest pasjonatami pszczelarstwa, ma swoje pasieki, ale i w lasach można lokalizować pasieki, podpisuje się specjalną umowę z nadleśnictwem. Oprócz tego cały świat zwierząt to są ptaki, które żerują na różnych owocach, które wytwarzają te gatunki właśnie jabłonie, grusze, śliwy.
Ten cały świat zwierząt dzięki temu jest bogaty i na przykład występuje tutaj taki rzadki gatunek jak popielica, która właśnie żeruje na przykład na czereśni ptasiej, którą również sadzimy. Może to się wydawać dziwne, że w lesie sadzimy takie gatunki, ale dzięki temu one właśnie są, później już same się rozmnażają. Jak są w składzie drzewostanu, produkują nasiona i ten las jest coraz bardziej odporny i coraz bardziej bogaty, na czym nam zależy, bo wiadomo, że zmiany klimatyczne, ubożający świat zwierząt to są bolączki współczesnego świata i ta praca leśnika też ma na celu, żeby tą bioróżnorodność zwiększać.
Ze szkółki jednoroczne lub dwu-, trzyletnie drzewka trafiają do lasu, gdzie sadzi się je w miejscach powstałych po wycięciu starego lasu lub na gruntach rolnych, na których chcemy, aby powstał las. Po posadzeniu drzewek powstaje uprawa.
Czynniki klimatyczne, które w ostatnich latach dają się we znaki sośninom, które są monokulturami, powodują to, że narasta ilość szkodników, coraz większa ilość szkodników, które atakują tą sosnę, niszczą całe drzewostany, które się rozpadają. Między innymi mamy tutaj akurat w naszym nadleśnictwie przykład kornika ostrozębnego. Bardzo dokuczliwym jest także chrabąszcz, między innymi chrabąszcz majowy, który powoduje zanikanie korzeni sadzonek, które właśnie w tej chwili wprowadzamy na uprawy leśne. Postępujące procesy osłabiania zdrowotności drzewostanów oraz zamierania całych ekosystemów leśnych spowodowały to, że musimy przystąpić do przebudowy tych drzewostanów. Przebudowa będzie polegała na dostosowaniu danego drzewostanu do siedliska, tak aby wszystkie gatunki, które posadzimy, maksymalnie wykorzystywały możliwości danego siedliska leśnego. Wprowadzamy gatunki, które będą odporne na działanie czynników biotycznych i abiotycznych, co spowoduje lepszą zdrowotność tych drzewostanów.
Leśnicy działają na rzecz bioróżnorodności, realizując projekty ochrony przyrody i małej retencji wodnej. Leśnicy przygotowują lasy na skutki zmian klimatu tak, by nadal pełniły one swoje funkcje. Leśnicy wciąż doskonalą system ochrony przeciwpożarowej i dbają o stan lasów oraz ich odporność, korzystając z nowych technologii takich jak na przykład drony.
Działania hodowlane leśników zmierzają do zwiększenia bioróżnorodności ekosystemów leśnych. Wiadomo, że taki las bioróżnorodny jest bardziej podobny do lasu naturalnego i bardziej odporny na niekorzystne warunki środowiska. W ostatnim okresie mamy do czynienia z tak zwanym efektem posuchy. Mieliśmy kilka suchych lat, które bardzo osłabiły nasze drzewostany, drzewostany głównie sosnowe. Po takim okresie posuchy i w związku z ocieplającym się klimatem pojawiają się nowe szkodniki, Nowe owady albo niektóre owady, które nie miały znaczenia gospodarczego, stają się bardzo silnymi szkodnikami. Takim owadem jest kornik ostrozębny, szkodnik sosny, który jeszcze 10 lat temu nie miał żadnego znaczenia gospodarczego. Osłabienie posuchą sosen powoduje także to, że łatwiej kiełkuje na ich pędach półpasożyt jemioła, opanowując drzewa sosnowe i czasami działając jako taki czynnik dobijający. Sosna nie ma siły się bronić, nie zaleje żywicą kiełkującej jemioły albo owadów kornika wgryzającego się pod korę.
Lasy mają zasadnicze znaczenie w walce ze zmianą klimatu i utratą bioróżnorodności, funkcjonują one bowiem jako pochłaniacze dwutlenku węgla i pomagają w ograniczaniu skutków zmiany klimatu, np. poprzez chłodzenie miast, ochronę przed poważnymi powodziami i ograniczanie skutków suszy. Lasy cierpią jednak z powodu wielu różnych presji, w tym zmiany klimatu.
Apeluję do Państwa o szacunek dla lasu, dla leśników, dla tego, co robimy. Robimy to po to, żeby zapewnić Państwu spokój, bezpieczeństwo, możliwość korzystania z darów lasu, a także z obcowania z przyrodą ojczystą. Apel mój kieruję do wszystkich, którzy korzystają z lasu. Takim prostym przekazaniem tego jest to, żeby Państwo nie zaśmiecali lasu, żeby nie jeździć samochodami, motorami, kładami po lesie. Zostawmy ten las takim, jakim go zastaliśmy. Apeluję, szanujmy piękną polską przyrodę, a ona odwdzięczy nam się swoimi doznaniami, oferując możliwość pięknego spokoju, obcowania z ojczystą przyrodą. Apeluję do wszystkich Państwa, żeby Państwo szanowali las, szanowali naszą przyrodę ojczystą, bo jest to dobro nas wszystkich. My, leśnicy, tylko jesteśmy po to, żeby pilnować, gospodarować, żeby zapraszać Państwa do tego pięknego scenariusza, do tej pięknych ojczystych lasów polskich na terenie Nadleśnictwa Ostrowiec Świętokrzyski, a także w całej Polsce. Apeluję, żeby Państwo uszanowali to, co robimy, a także naszą ojczystą przyrodę. Dzięki temu będziemy mogli się my i nasze dzieci spotykać na terenach leśnych i dalej cieszyć się ich pięknem i urodą i spokojem.
Zaświecił się we mnie taki pomysł, żeby właśnie zacząć malować po prostu zegarkami.
Ten wyjątkowy świat stworzyła mieszkanka Polanicy Zdroju Beata Bębnik, która już od wielu lat w swojej pracowni i galerii tworzy zegarowe arcydzieła.
Na samym początku dostałam dużo zegarków od ludzi, którym się bardzo podobała ta idea. Później zaczęłam kupować te zegarki na różnych aukcjach, bazarach, na przetargach, wszelkiego rodzaju, gdzie można było tylko zdobyć. Głównie są kieszonkowe, aczkolwiek też dużo mechanizmów jest od zegarów ściennych. Zegary ścienne i zegary stojące, podłogowe, one mają tryby, duże tryby, piękne tryby, które bardzo, wydaje mi się, że zręcznie wykorzystuję w moich pracach.
Sam ten mechanizm dla mnie jest tak fascynujący, to, że ludzie kiedyś potrafili usiąść i z taką misterną precyzją zrobić coś takiego, tak małego i tak pięknego. Podczas rozbierania zegarów często jest tak, że ja już od razu widzę, co to jest. Czyli to jest noga od lwa na przykład, albo to jest kość psa, albo to jest głowa kota. Niektóre części od mechanizmów albo niektóre mechanizmy są zupełnie niepowtarzalne, które po prostu one są same w sobie już dziełami sztuki. I tak właśnie wyszła idea też z zrobieniem biżuterii. To, co robię, to robię naprawdę z wielką miłością i tak rzeczywiście chyba jest. Nawet jeżeli to są tak zwane znaki zodiaku, których tam już zrobiłam ileś tam sztuk, takich samych baranów, takich samych skorpionów, to jest zawsze inny obraz, to jest zawsze inny układ części i to jest zawsze część mojej duszy tam schowanej. Siedzę nad tym, zastanawiam się, tak będzie piękniej, tak nie będzie może mniej pięknie. Potrafię przerzucać części przez pół godziny tylko po to, żeby dopasować jedną część, moim zdaniem idealnie pasującą do danego miejsca. Wytworzenie jednego dzieła trwa od kilku dni po kilka miesięcy. Nie mówiąc o tym, że do jakichś poważniejszych dzieł zdarzyło mi się zbierać same materiały przez 2 lata. Ja mam jeden obraz schowany, który zaczęłam robić w 2015 roku i nie jest nawet w połowie i stoi. Projekt się zaczyna, może być później jakaś zmiana mentalna we mnie i ten projekt zostaje odłożony. Ludzie najczęściej mówią, że sobie w ogóle nie mogliby wyobrazić, że z tak małych części od zegarków i z tak dużej ilości tych części można złożyć coś, cokolwiek. Wyobrażam sobie najpierw to, co chcę osiągnąć, a później zaczynam to tworzyć. Jak widzę, że oddaję ten obraz komuś, kto naprawdę docenia to też z tego punktu widzenia, z którego widzę ja, czyli docenia to też jako zegarmistrzowską sztukę, no to daje mi to ogromną satysfakcję i naprawdę z tymi dziełami się żegnam tak miło. Pamiętam wszystkich moich klientów po obrazach, a nie ich samych, czyli jak ktoś przychodzi do mnie i mówi, a bo myśmy u pani byli kiedyś tam i kupiliśmy coś, to póki mi nie powiedzą, co kupili, to ja nie wiem, kto to jest. Ale jak mi powiedzą, który obraz kupili u mnie, to ja już wtedy pamiętam wszystko. Pamiętam, o czym rozmawialiśmy, pamiętam, co robią ich dzieci, ponieważ kocham to, co robię i rozmawiam z ludźmi. Jeżeli tylko są wystarczająco mili i chcą porozmawiać, zawsze rozmawiam na temat mojej sztuki. Uwielbiam Polanicę. To jest moje miasto, w którym się urodziłam. Tak? Kocham je. Przez te wszystkie lata jest mi tutaj bardzo dobrze, muszę stwierdzić. Jestem szczęśliwa, jest mi dobrze, mam wspaniałe dzieci, mam pracę, którą kocham.
Wierzę w to, że ludzie na pewnych przedmiotach przenoszą energię i pewne przedmioty przenoszą energię ludzi, którzy je kiedyś posiadali. I wydaje mi się, że w zegarach też jest właśnie ta energia. Począwszy od tych osób, które kiedyś ręcznie je wytworzyli, kończywszy na mojej energii, którą daję, żeby stworzyć obraz.
Spokojnie przeżyć dzień i nie przejmować się niczym już. Odsunąć wszystko w cień, schować gdzieś na dnie zapowiedź burz. Rezygnacji gest, gdy zwycięża lęk. Nie ma ran, ale w tobie wrze, ryzykować chcesz, choćby sam. Nie żyje się po nic. Przed sobą jak się skryć, udawać kim się jest i wmówić sobie, że starczy być. Wybiegać rano stres, odsączyć z myśli treść, przemóc wstyd. Czy to warto tak? Spytaj jeszcze raz. W lustrze twarz, prosto w oczy spójrz, do zburzenia masz domy Z kart. Nie żyje się po nic. Przed sobą jak się skryć. Nie żyje się po nic. Nie żyje się po nic. Gdy serce wciąż chce bić.